Proszę Państwa, chciałem teraz poprosić o wystąpienie pana Piotra Fąderskiego, country managera VMware, firmy, która objęła patronat nad taką nową kategorią nagród Diamenty C I O. Panie prezesie, zapraszam.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło być dzisiaj tutaj razem z Państwem i uczestniczyć w tej gali. Pragnę na wstępie bardzo pogratulować wszystkim nominowanym we wszystkich kategoriach, ale szczególnie w kategorii Przywódca Zmian. Jest to kategoria, w której patronujemy tutaj Państwu. Kiedyś Peter Drucker powiedział, że najlepszym sposobem na przewidywanie przyszłości jest jej tworzenie. Tak więc nie ma przyszłości bez technologii. A dzięki technologiom przyszłość dzieje się tu i teraz. Ci wszyscy, którzy chcą wygrywać w wyścigu o pozycję na rynku, muszą nieustannie rozwijać się i obserwować światowe trendy. A przede wszystkim wdrażać najnowsze technologie. Ci, którzy robią to najskuteczniej, stają się liderami innowacyjności i wskazują drogę innym. W tym roku obchodzimy piętnastolecie firmy VMware i uważam, że jest to dobry moment, żeby przeanalizować drogę, przez którą firma przeszła. To, gdzie teraz jesteśmy, potwierdza słuszność naszych dotychczasowych wyborów. Ponad sześćdziesiąt procent mocy obliczeniowej na świecie jest dostarczana w środowisku zwirtualizowanym przy użyciu produktów firmy VMware. Według rankingu Forbesa jesteśmy trzecią najbardziej innowacyjną firmą na świecie. Pozycja na podium oczywiście zobowiązuje. I dzięki naszej wizji utworzyliśmy podwaliny pod technologię, która zrewolucjonizowała świat I T. Proszę sobie wyobrazić, że tylko w dwa tysiące dwunastym roku firmy na świecie, używając naszej technologii, oszczędziły ponad dziesięć miliardów dolarów. Dzięki tym zaoszczędzonym funduszom firmy mają możliwość inwestowania w inne działki swojej działalności i stawania się bardziej konkurencyjnymi. Krótko mówiąc, inwestując w rozwój, stają się tak naprawdę przywódcami zmian. W naszej firmie wiemy, że innowacja wymaga pasji i odwagi w odkrywaniu nowych, nieznanych dotąd obszarów. VMware chce zmieniać świat, dlatego dziś zmierzamy w kierunku nowej generacji, ery I T jako usługi. Naszą misją jest radykalne uproszczenie I T. Tak więc tak naprawdę przyszłość I T leży w rękach nas wszystkich. Dziś w tym miejscu spotkała się elita polskich C I O, wizjonerzy, pionierzy I T i jesteście Państwo liderami zmian. Nie tylko wdrażacie najnowsze rozwiązania I T, ale także inspirujecie nas do działania. I jesteście dla nas drogowskazem. Chcemy wspierać Państwa w dalszych zmianach i wspólnie z Państwem przesuwać wirtualny horyzont. Dziękuję Państwu za uwagę i um, nominowanym życzę zwycięstwa w konkursie, ale przede wszystkim odwagi we wprowadzeniu zmian. Dziękuję bardzo.